Cześć, ja jestem Maciek, witam Cię w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek Zapytaj Maciusia. Moi drodzy, ym, dziękuję Wam y, za pytania oczywiście, chociaż nie wbiliście dziesięć łapek w górę. Tu możecie zobaczyć, teraz Wam pokażę. Jest tu dziewięć łapek w górę. I tak, y, lecimy z pytaniami. I co? Yy, pora zaczynać, moi drodzy. I mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję na moim kanale, bo jeszcze tylko, poczekajcie, no sobie to sprawdzę. Jeszcze dwie subskrypcje i będę miał czterdzieści subskrypcji, za to wam bardzo dziękuję. Oczywiście będzie na to specjal. I co, yy, i co osiem łapek yy, w górę lecimy z kolejnym odcinkiem Zapytaj Maciusia. I mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Moi drodzy, lecimy z pytaniami i pierwszy zapyt, zapytał yy, Michał Leja, co wolisz, yy, P S cztery czy Xbox One? Yy, moi drodzy, yy, nie wiem, jak się gra na P S cztery, raczej grałem już na P S cztery u mojego kolegi, ale, ale też yy, yy, mi się wydaje, że P S cztery ma ogólnie lepszą grafikę niż ten, niż y, Xbox One, y, ale, wol, ale chyba wolę Xbox One. No. I drugie pytanie od Michała, y, co wolisz, y, Real Madryt czy F C Barcelona? Ja wolę Real Madryt, bo ja kiedyś byłem za F C Barceloną, ale oczywiście moim ulubionym klubem jest Juventus. Y, I cóż, przejdźmy do kolejnego pytańka. Kolejne pytanie zadała Sadi Highlord. Chyba tak się to czyta. Cola czy Pepsi? Nie przepadam za tym i za tym, ale chyba bardziej wolę Pepsi. Owoce czy warzywa? Oczywiście owoce. Czy będziesz nagrywał jakieś na seriale, na przykład tru-, trudne sprawy? Nie, nie będę nagrywał. Pies czy koń? Pies, pies, pies. Wolę psa. Czarny czy biały? Yy, czarny, bo taki bardziej męski. Nawet mogę wam yy, pokazać mojego psa, także poczekajcie. Moi drodzy, to jest mój psiaczek Spajkuś. Może, możecie się z nim przywitać. Spajkuś. Spajki, przywitaj się. Dzień, dzień dobry. Widzicie, powiedział wam coś. Także to jest mój psiuniek Spajkuś.
Dzień dobry. No co, Spaki, nie warcz. Dobra, leci, lecimy z kolejnymi pi- pytaniami. Moi drodzy, Martyna Borowik spytała, ile masz lat. Y, ja we wtorek y, skończyłem jedenaście lat, także mam jedenaście lat. I jeszcze Jacob Play y, zapytał, y, jak się masz. Y, mam się dobrze, mam się akurat bardzo dobrze. I jeszcze jedno zadał pytanie, pry, y, prysznic czy wanna? Oczywiście on już to pytanie zadał, ja wolę wannę. Yy, przepraszam, prysznic. I tu jeszcze Martyna Borowik napisała wszystkiego najlepszego, dziękuję, dziękuję, dziękuję. I mam nadzieję, że no to jest na tyle, bo nie ma więcej pytań, możecie sobie sami zobaczyć. Zobaczcie sobie sami. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Tu jest już ten. Tu jeszcze tam sobie pisałem z Martyną, bo ona mi coś tam napisała jeszcze, ale ten, ale dobra. Moi drodzy, mam nadzieję, że zostawicie pytanie pod tym filmikiem i mam nadzieję, że ten. Mam nadzieję, że zostawicie subskrypcję, bo za niedługo mam już dwa, czterdzieści subskrypcji i za niedługo mogę mieć już pięćdziesiąt. <laughs> Nie mów, nie mów. Jak to jest możliwe? Co wy robicie? Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Nie, nie zapomnijcie zostawić pytanka pod tym filmem i łapeczki w górę. Siema!